W naszych wiadomościach m.in. o święceniach kapłańskich w naszej diecezji i o świętowaniu 21. rocznicy działalności Bielskiego Towarzystwa Trzeźwości. Powiemy także o profesjonalizmie w ewangelizacji i zaprosimy na Marsz Życia i Rodziny w Oświęcimiu oraz na niedzielę ewangelizacyjną Rio w Żywcu. Diecezja bielsko-żywiecka ma 8 nowych kapłanów. Biskup Tadeusz Rakoczy udzielił 25 maja święceń diakonom w katedrze pod wezwaniem świętego Mikołaja w Bielsku-Białej. Były to 22 święcenia kapłańskie w historii diecezji. W homilii biskup Rakoczy podkreślił, że kapłan powołany, by być żywym obrazem swego mistrza, powinien starać się odtworzyć w sobie ludzką doskonałość objawioną w Jezusie w Chrystusie.
Winien zatem być człowiekiem głębokiej wiary przede wszystkim, bo wiara rodzi w ludzkim sercu nadzieję zbawienia. I błogosławiony Jan Paweł nauczał, że gdy ludzie zwracają się do kapłana o radę, gdy powierzają mu swe problemy, oczekują czegoś więcej niż tylko odpowiedzi podyktowanej rozsądkiem. Oczekują słów wiary.
Kaznodzieja apelował do neoprezbiterów, by byli przede wszystkim animatorami wiary, by stali się specjalistami od spotkania człowieka z Bogiem.
Kapłan nie musi być zorientowany we wszystkich aktualnych, zmiennych trendach. Wierni oczekują od niego przede wszystkim, że będzie raczej świadkiem odwiecznej mądrości płynącej z objawionego Słowa.
Po zakończeniu obrzędu święceń neoprezbiterzy otrzymali dokument, celebret, potwierdzający, że dana osoba jest kapłanem diecezji bielsko-żywieckiej i posiada władzę sprawowania Najświętszej Ofiary, przepowiadania Słowa Bożego, spowiadania i rozgrzeszania. Uroczystą mszę świętą wraz z biskupem Tadeuszem Rakoczym sprawowało kilkudziesięciu kapłanów, w tym m.in. biskup pomocniczy diecezji bielsko-żywieckiej Piotr Greger. Wśród modlących się przy ołtarzu byli proboszczowie z parafii, z których pochodzą neoprezbiterzy oraz przełożeni z Wyższego Seminarium Duchownego w Krakowie. W uroczystości uczestniczyli przedstawiciele rodzin, znajomi i przyjaciele neoprezbiterów, a także klerycy i diakoni z krakowskiego seminarium. Do sobotniego wydarzenia neoprezbiterzy przygotowali się przez 6 lat formacji seminaryjnej. Błogosławieństwo nowym kapłanom udzieliło wraz z ordynariuszem kilkudziesięciu kapłanów zgromadzonych w świątyni. Nowi księża od września rozpoczną pracę duszpasterską w swoich pierwszych parafiach. Diakoni, którzy otrzymali dziś święcenia prezbiteratu, rozpoczęli formację w Wyższym Seminarium Duchownym Archidiecezji Krakowskiej w 2007 roku. Patronem rocznika był święty Jan od Krzyża. W zeszłym roku przyjęli święcenia diakonatu, a od września pełnili praktykę katechetyczno-duszpasterską w różnych parafiach diecezji. Ojcem duchownym rocznika był ksiądz profesor Roman Pindel, a od 2011 roku, kiedy został rektorem seminarium, jego funkcję przejął ksiądz dr Dariusz Guziak. Święcenia kapłańskie poprzedziły tygodniowe rekolekcje.
Specjalne błogosławieństwo dla organizatorów tegorocznego Marszu dla Życia i Rodziny w Oświęcimiu przekazał za pomocą kanału internetowego YouTube biskup Tadeusz Rakoczy. W niedzielę 16 czerwca w ramach Święta Życia mieszkańcy diecezji bielsko-żywieckiej, całe rodziny, samorządowcy, działacze różnych wspólnot i ruchów kościelnych, księża, siostry zakonne po raz drugi w historii miasta nad Sołą manifestować będą swoje przywiązanie do wartości życia. W ubiegłym roku wydarzenie zgromadziło 1500 osób.
Się cieszę tą inicjatywą nowej ewangelizacji, w której nasze rodziny zaangażowane i młodzież otoczona opieką duszpasterską ubogaci to wielkie wydarzenie, jaką będzie beatyfikacja siostry Szewczyk. I połączenie tych dwóch rzeczy, otwarcie się na Boga i uruchomienie wszystkich możliwości naszego umysłu, naszego serca, ludzi młodych i ludzi zaangażowanych w duszpasterstwo, w życie Kościoła i żeby to ukazywało drogę tym, którzy błądzą, którzy ulegają współczesnym, modnym ideologiom, żeby właśnie pokazać naszą więź z Chrystusem i nasze powołanie realizować i przynosić jak najlepsze owoce. Tego z całego serca życzę i na tę drogę.
Podczas tegorocznego marszu zaplanowano mszę świętą w kościele przy Oświęcimskim Klasztorze Sióstr Serafitek, która będzie dziękczynieniem za beatyfikację siostry Małgorzaty Szewczyk. Po przejściu ulicami Oświęcimia marsz zakończy się na miejscowym stadionie Mosir. Tu zaplanowano m.in. koncerty zespołów Concentus, Arka Noego, artysty Arcadio, a w roli gwiazdy wystąpi Lux Torpeda. Zaplanowano degustację potraw, mecze oraz różne pokazy. Tegoroczny marsz ma być dziękczynieniem za beatyfikację siostry Małgorzaty Szewczyk, założycielki Zgromadzenia Córek Matki Bożej Bolesnej Sióstr Serafitek. Doczesne szczątki siostry Małgorzaty znajdują się w kruchcie kościoła Serafitek w Oświęcimiu. Tegorocznemu marszowi towarzyszą specjalne konkursy. Jeden z nich polega na zrobieniu zdjęcia swojej rodziny i przesłaniu go na adres świętożycia@gmail.com do 10 czerwca. Nagrodą jest weekendowy wyjazd do jednego z ośrodków Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej. Jest także konkurs plastyczny dla uczniów szkół podstawowych, gdzie nagrodą jest rower. Jego temat brzmi Kierunek Rodzina. W przeddzień marszu rozegrany zostanie w Oświęcimiu turniej dzikich drużyn w piłkę nożną o Puchar Siostry Prowincjonalnej. Szczegóły na stronie www.marszoświęcim.pl.
Chrześcijanie jako wyznawcy religii monoteistycznej wierzą w Boga, który jest jeden, ale nie jest samotny. Mówił biskup Piotr Greger, który 25 maja przewodniczył mszy świętej z okazji 21. rocznicy działalności Bielskiego Towarzystwa Trzeźwości. Hierarcha, zastanawiając się nad tajemnicą Trójcy Świętej, wskazał na liczne konsekwencje, jakie płyną z przyjęcia tej jednej z fundamentalnych prawd wiary chrześcijańskiej. Jak zauważył biskup pomocniczy diecezji bielsko-żywieckiej, prawda o Trójcy Świętej jest i zawsze pozostanie największą tajemnicą. Jednak nie oznacza to, że zwykły człowiek nie ma do niej dostępu, gdyż Pismo Święte bardzo wiele, chociaż pośrednio, mówi nam o Bogu Trójjedynym. Duchowny przypomniał, że całe życie chrześcijańskie toczy się pod znakiem Trójcy Świętej i w jej obecności. Zwracał także uwagę, że Kościół wierzy w Trójcę nie dlatego, że chce rzeczy komplikować, ale ponieważ ta prawda została objawiona przez Chrystusa. Kaznodzieja przestrzegał, że to egoizm sprawia, iż człowiek żyje wbrew naturze człowieka stworzonego na Boże podobieństwo. Prawda o jednym Bogu obecnym i żyjącym w trzech osobach nie jest tylko kwestią dogmatyczną, ale stanowi źródło inspiracji dla życia na co dzień. Ten wymiar pragmatyczny jest także istotnym kryterium potwierdzającym autentyczność naszego chrześcijaństwa, zapewniał biskup Greger. Prowadzenie ewangelizacji wymaga profesjonalnego przygotowania, uważa ksiądz dr Przemysław Sawa z Diecezjalnej Szkoły Nowej Ewangelizacji w Bielsku-Białej. Według duchownego zaangażowani w nową ewangelizację muszą być profesjonalni w tym, co robią. Musimy takimi być, bo ludzie, do których idziemy, chcą być profesjonalni, dodaje ksiądz dr Sawa.
Mogą być uczestnikami ewangelizacji, na przykład ludzie wyśmienicie obeznani w komputerze, w prowadzeniu, przygotowywaniu jakichś prezentacji, filmów i tak dalej. Więc patrzą na wszystko przez pryzmat swojego doświadczenia zawodowego. I teraz jeżeli my jakimś nieprofesjonalnym rozwiązaniem przyjdziemy do nich, by głosić o wielkich sprawach, pierwszy ich odruch to jest odrzucenie. Niektórzy w ogóle przestaną słuchać, widząc, że my się nie znamy na tym, co jest przecież ważne.
Kapłan podkreśla, że profesjonalizm nie wyklucza otwartości na Ducha Świętego. Głębokie życie duchowe jest fundamentem każdego działania ewangelizacyjnego, dodaje. Jak zauważa ksiądz Sawa, potrzeba dostosowania się do współczesnego języka i mentalności podczas ewangelizacji wynika z prawdy o wcieleniu Syna Bożego.
Na pewno Bóg wzywa nas, wzywa przez Kościół, przez hierarchów Kościoła, papieża, do tego, by zacząć mówić językiem współczesnego człowieka. To jest też logika wcielenia. Widzieć wcielenie jako platformę wszelkiego działania, platformę duchowości, ewangelizacji i całości życia Kościoła. To znaczy, to musi być spięcie tego, co Boże, z tym, co ludzkie, a między innymi tym, co ludzkie, jest język, mentalność.
Diecezjalna Szkoła Nowej Ewangelizacji w Bielsku-Białej została oficjalnie zatwierdzona kilka lat temu dekretem ordynariusza bielsko-żywieckiego biskupa Tadeusza Rakoczego. Wspólnotę tworzą studenci, osoby pracujące, małżeństwa oraz ludzie starsi. Wspólnota prowadzi kursy Szkoły Ewangelizacji Świętego Andrzeja i autorskie.
Przy okazji Diecezjalna Szkoła Nowej Ewangelizacji zaprasza na spotkanie nowo powstałej przy wspólnocie grupy młodzieżowej, a wcześniej Ewangelizacyjny Dzień Dziecka, szczegóły ksiądz Sawa.
W imieniu Diecezjalnej Szkoły Nowej Ewangelizacji w Bielsku-Białej pragnę serdecznie zaprosić młodzież gimnazjalną oraz ze szkół ponadgimnazjalnych na spotkanie dla nich, które odbędzie się w niedzielę 9 czerwca o godzinie 11:30 w salkach przy parafii Świętego Pawła w Bielsku-Białej. Pan Bóg po szczególnym doświadczeniu mocy Jego przez młodych ludzi w czasie kursu młodzieżowego w marcu wezwał nas do stworzenia wspólnoty Szkoły Ewangelizacji dla Młodych. Ten projekt zaczęliśmy już realizować. Jest otwarty dla wszystkich. Każdy młody człowiek, który pragnie, szuka swojego miejsca w życiu, w Kościele, chciałby doświadczyć spotkania z innymi młodymi chrześcijanami, niech czuje się zaproszony. Drzwi są otwarte dla każdego. 9 czerwca, 11:30 u Świętego Pawła w Bielsku. Natomiast dzieci ze szkoły podstawowej zapraszam na Ewangelizacyjny Dzień Dziecka. Odbędzie się on 1 czerwca w sobotę w godzinach od 11 do 17 w Liceum i Gimnazjum Sióstr Córek Bożej Miłości w Bielsku-Białej przy ulicy Broniewskiego. Ewangelizacyjny Dzień Dziecka to czas, w którym jest zabawa, jest trochę sportu, jest głoszenie Ewangelii, czas mszy świętej i nauczania dla dzieci, uczenie się modlitwy, powiązanie tego, co duchowe, z tym, co fizyczne. Serdecznie więc zachęcam rodziców, by chcieli zapisać swoje dzieci. Szczegóły na stronie www.sne.bielsko.pl. Tam jest też i formularz zgłoszeniowy. Drzwi są otwarte znowu dla każdego dziecka. Jeśli chcesz, przyjdź, zapraszam.
Msza święta, modlitwa uwielbienia oraz o uzdrowienie, prezentacje, koncert dziękczynny TGD, a także rozmowy niekontrolowane w namiotach to niektóre tylko z zaplanowanych wydarzeń w ramach akcji ewangelizacyjnej Rio w Żywcu. Pierwsza niedziela ewangelizacyjna w Żywcu, która odbędzie się 9 czerwca. To pomysł konkatedralnej parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny oraz lokalnego Miejskiego Centrum Kultury. Rio w Żywcu rozpocznie się od mszy świętej w konkatedrze. Po liturgii uczestnicy akcji ewangelizacyjnej przeniosą się do amfiteatru pod Grojcem. Tu wszystko zainauguruje Koronka do Bożego Miłosierdzia, a następnie pod hasłem Wiosna w Kościele zaprezentowany zostanie program i idea tegorocznych Światowych Dni Młodzieży w Rio de Janeiro w Brazylii. O wakacyjnej akcji Ewangelizacja w Beskidach opowiadać będą franciszkanie i wspólnoty z Rychwałdu. Zaś szczegóły planowanej wyprawy rowerowej z Żywca do Rzymu, która wyruszy za 2 miesiące, przybliżą inicjatorzy akcji Rozkręć wiarę, na wierze się nie przejedziesz.
Wieczorem odbędzie się modlitwa uwielbienia oraz modlitwa o uzdrowienie. Po nich zaś koncert dziękczynny zespołu chrześcijańskiego Trzecia godzina dnia. Podczas pierwszej niedzieli ewangelizacyjnej będzie możliwość skorzystania z modlitwy wstawienniczej oraz spowiedzi. Pod specjalnymi namiotami będzie można porozmawiać z przedstawicielami Wspólnoty Trudnych Małżeństw Sychar oraz Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. To już wszystko w naszych wiadomościach. Na spotkanie z nami zapraszamy za tydzień. Przypominamy, że 1 czerwca jest Dzień Dziecka. Z tej okazji zapraszamy na mini-olimpiadę w Mesznej. Odbędzie się ona w niedzielę 2 czerwca na boisku szkolnym. Początek o godzinie 14:30. W programie m.in. konkurencje sportowe z medalami i nagrodami, pokazy goprowców i program artystyczny, który zakończy koncert Magdy Anioł o godzinie 19. Zapraszamy.